Maści ogrodnicze to produkt, którego nie może zabraknąć w naszej apteczce ogrodnika. Z tego względu, że będziemy nimi zabezpieczać rany po cięciu. Miejsca właśnie po cięciu to idealne źródło infekcji. Taka otwarta rana jest wrotami dla patogenów czy też szkodników, ale również możemy zabezpieczyć spękania mrozowe, jak również w przypadku, kiedy zwierzyna płowa, czy to są sarny, czy też zające, uszkodziły drzewa, również takie miejsca warto zabezpieczyć maścią ogrodniczą. Pierwszy produkt, o którym chcę powiedzieć, to maść P trzynaście A A. Jest to maść żywiczna. Tutaj mogą Państwo też kupić ją z paskami okulizacyjnymi, więc jeżeli ktoś właśnie szczepi roślinę, to jak najbardziej się sprawdzi. Jest to maść żywiczna, więc ona ma gęstą konsystencję. Do jej aplikacji najlepiej zastosować jakąś drewnianą packę i produkt ten właśnie aplikujemy na miejsce, gdzie mamy uszkodzenia, czy też miejsce właśnie po cięciu. W przypadku, kiedy tego cięcia jest więcej albo powierzchnia uszkodzenia jest większa, warto zastosować maść półpłynną. Z tego względu, że ona jest w formie emulsji, dlatego łatwo będzie nam ją zaaplikować pędzlem właśnie w miejscach uszkodzeń.